Wiara i polityka. Już to stwierdzenie, przypuszczam, u wielu z Was budzi nerwowość albo nawet gęsią skórkę. Okazuje się, że dzisiejsze czytania dzisiejszej niedzieli z Księgi Machabejskiej i Ewangelia nawiązują do tego tematu bardzo głęboko. Serdecznie Was zapraszam do dzisiejszego podcastu. Usłyszycie o tym, co ma do siebie i wiara, i polityka. Czy one wzajemnie się przenikają, czy wzajemnie się wykluczają. Serdecznie Was zapraszam. Ja jestem brat Krzysztof, jestem kapucynem, mieszkam w Innsbrucku i od pewnego już czasu przygotowuję podcasty pod tytułem Ja. To śląskie powiedzenie wyrażające wątpliwość, ale ja nie o wątpliwościach, wręcz przeciwnie, chcę wam pomóc wejść w ducha niedzieli, zwłaszcza w liturgię czytań, która ma was zaprowadzić później w niedzielę do stołu eucharystycznego. Moje podcasty, najnowsze podcasty, wychodzą w każdą sobotę od godziny 12. Wystarczy w wyszukiwarce napisać ja, czyli świat po mojemu i wyskoczy wam mój podcast. W języku niemieckim natomiast nagrywam podobne podcasty o tej samej treści. Nazywają się Zwei Missionen. Serdecznie was zapraszam do podcastu Ja, i Zwei Missionen na serwerze podbean.com. Jak to więc jest z tą polityką i wiarą? Bardzo często, zwłaszcza w Polsce, słyszymy, że Kościół nie powinien mieszać się do polityki, Kościół miesza się do polityki. Jest to też powodem wielu skandali, wielu dyskusji i wielu też nieporozumień. Zawsze zachęcałem was do spoglądania na historię Izraela. Historia Izraela jest historią wiary. Na pewno historią wiary narodu wybranego, ale jest też historią wiary każdego z nas. W tej historii Izraela, w tej historii wiary możemy znaleźć również się my. To, co przeżywa Izrael, przeżywa każdy z nas. Ale ta historia wiary rozwija się i dzieje się w konkretnym kontekście geopolitycznym. I co jest ciekawe, że bardzo często, jeżeli chodzi o zdrady i odstąpienia od swojej wiary Izraela, mają one związek i powiązania z geopolityką.
Nie wierzycie? No to posłuchajcie. Wiecie, że najdłuższym okresem dla narodu wybranego, w którym naród wybrany znajdował się w niewoli, to była niewola w Egipcie ponad 400 lat. Ale ta niewola nie wpłynęła tak bardzo na naród wybrany, jak druga niewola, niewola w Babilonii, w której naród wybrany przebywał tylko 50 lat, w porównaniu oczywiście do niewoli egipskiej. Wracając z niewoli babilońskiej, Izraelici nie znali już swojego języka, zapomnieli język hebrajski, mówili językami chaldejskimi, mówili językiem aramejskim, którym później mówi również Jezus. I co jest ciekawego, słuchając proroka Ezechiela i proroctw proroka Ezechiela, to prorok z epoki niewoli babilońskiej, dowiadujemy się, że Bóg wcale nie chciał, ażeby Izrael poszedł do niewoli babilońskiej. Nie tylko w dzisiejszych czasach, ale we wszystkich czasach ważne było utrzymywanie stosunków przyjaznych z różnymi ościennymi państwami, a zwłaszcza z innymi potęgami. Mówiłem wam kiedyś o tak zwanym berit, czyli o tym, jak ważne są przymierza polityczne, to wiemy wszyscy z naszych różnych, przeróżnych historii, również i historii narodowych. Tak samo i Izrael musiał zawierać przymierza, ażeby przetrwać, tym bardziej, że żyli w różnych ciekawych czasach i środowiskach. Kiedy Babilonia stała się wielką potęgą i król babiloński Nabuchodonozor podbijał sobie kolejne państwa, Izrael wszedł w przymierze z Egiptem. Egipt miał pomóc Izraelowi, zwłaszcza słynne rydwany egipskie, miały pomóc Izraelowi obronić się przed królem Babilonii. Tymczasem w planach Bożych Izrael miał stać się częścią imperium Babilonii, służyć, jak to mówił prorok Ezechiel, królowi Babilonii i w ten sposób dawać świadectwo o Bogu w Babilonii i w imperium babilońskim. Tymczasem Izrael dokonuje zupełnie innego wyboru. Dokonuje wyboru zjednoczenia ze słabym już w ówczesnych czasach Egiptem i oczywiście historia kończy się dla Izraela tragicznie, bo Izrael zostaje w całości przesiedlony ze swojej ziemi do Babilonii, do Chaldei i tam trwa przez 50 lat, czyli mamy 3 generacje. I tak widzicie, jak polityka, jak układy polityczne również wmieszają się w wiarę. Ale temat dzisiejszej niedzieli nie jest Babilonia i nie jest niewola babilońska, a prześladowanie króla Antiocha, króla Syrii, prześladuje Żydów.
Trzeba troszeczkę znowu wrócić się do historii, żeby się dowiedzieć, że odkąd Izrael wrócił z niewoli babilońskiej, to nieustannie przebywa i żyje pod jakąś okupacją. Król syryjski Antioch, wielki zwolennik kultury helleńskiej, nie tylko wprowadza kulturę, tradycje helleńskie w swoim królestwie syryjskim, ale również w podporządkowanej mu Jerozolimie i Judei. Chce, żeby tam również zapanowały prawa jak w jego królestwie. Z tego też powodu, tym bardziej, że wcześniej Izrael dokonał powstania, tak zwanego machabejskiego powstania, tym bardziej jeszcze król Antioch prześladował Żydów i chciał zmusić ich do przyjęcia kultury helleńskiej. Każdy król, który zmusza Izrael do przyjęcia innej kultury niż ta, którą Izrael żyje i którą głosi, kończy się dla takiego narodu tragicznie i tak się też skończyło później i dla króla Antiocha. Ale w dzisiejszych czytaniach widzimy tych synów jednej matki, którzy w obronie i wierności swojej wiary oddają swoje życie. A żeby w ten sposób wyrazić nie tylko sprzeciw wobec króla Antiocha, ale pokazać mu, jak bardzo silna jest wiara, którą żyją i za nic na świecie jej nie zdradzą. Czy nie przypominają wam te wydarzenia czegoś? 50 lat w Polsce działo się podobnie. Wielu ludzi oddawało życie w obronie nie tylko wiary, ale i sprzeciwu systemowi, który uciskał i który prześladował. Widzicie więc, że nieustannie te impulsy polityczne mieszają się z wyznawaniem wiary. Mamy zupełnie inne zjawisko w Ewangelii. W Ewangelii widzimy Saduceuszy, którzy próbują zadrwić z Jezusa, próbują go wprowadzić w pułapkę, pytając go o zmartwychwstanie. Saduceusze byli drugą partią polityczną w Izraelu po faryzeuszach. Faryzeusze byli bardziej uduchowieni, Saduceusze byli bardziej praktyczni, to jest byli tym siłą, opozycją polityczną, która de facto sprawowała rządy w Izraelu poprzez układy polityczne z najeźdźcą, czyli z Rzymianami. Saduceusze negowali fakt zmartwychwstania, dlatego dają Jezusowi tą zagadkę o kobiecie, która poślubiła 7 braci, z tym zapytaniem i kto w Królestwie Niebieskim będzie w końcu jej mężem. I tutaj Jezus odkrywa przed nami mentalność Królestwa Bożego.
porządek Królestwa Bożego. Mówi, że tam ani się żenić nie będą, ani za mąż wychodzić. Czyli Jezus w swoim stwierdzeniu mówi, że my musimy, żeby zrozumieć Królestwo Boże, żeby zrozumieć tą naszą przyszłość, w której będziemy musimy zmienić całą naszą mentalność. Nie możemy wejść do tego Królestwa z mentalnością ziemską. Musimy przeskoczyć na zupełnie inny poziom, na zupełnie inne wartościowanie. I w tym momencie stają się nam jasne na przykład 8 błogosławieństw, które mówiłem na Wszystkich Świętych. Polecam wam, wróćcie do podcastu ostatniego, który wyszedł na Wszystkich Świętych. Tam wyjaśniam wam, na czym polega 8 błogosławieństw. Są pewne prawa, które nie jesteśmy w stanie zaakceptować ani ich przyjąć, jeżeli po prostu nie przejdziemy na wyższy poziom naszego myślenia, naszego rozumowania i naszego życia. Nie jesteśmy w stanie ich zaakceptować. Takimi są rzeczami na przykład 8 błogosławieństw. Jezus mówi, że musicie zupełnie inaczej myśleć, jeżeli chodzi o Królestwo Boże, Królestwo Niebieskie. To jest dla nas zachęta, bracia, ażebyśmy dokonywali właśnie dzisiaj, już teraz, tej transformacji duchowej, byśmy przeszli na poziom Ewangelii. A poziom Ewangelii polega na czym? Przede wszystkim na miłości bliźniego. Miłuj Boga z całego swojego serca, z całej swojej duszy, a bliźniego jak siebie samego. Ostatnie polecenie czy testament Jezusa na czym polegał? Właśnie na tym, abyście się wzajemnie miłowali, aby świat poznał, żeście moimi. Jezus pozna świat tylko Jezusa świat pozna tylko wtedy, kiedy zobaczy miłujących, kochających się chrześcijan, a nie chrześcijan żyjących nienawiścią, żądnych jakiejś sprawiedliwości, chrześcijan wchodzących w układy ze złem. Kochani bracia, dzisiejsza niedziela, dzisiejsze czytania mówią nam o tych związkach politycznych i związkach wiary. One się nawzajem przenikają. Tutaj nie chodzi o to, na co większy ma wpływ. Chodzi o to, że nie da się odłączyć polityki, życia politycznego od wiary, bo tam jest żywy człowiek, a tam, gdzie jest żywy człowiek, jest wiara, jest wiara większa lub wiara mniejsza. Najbardziej idealnym stanem byłoby, gdyby te dwie rzeczywistości korzystały z tego samego źródła, którym jest Ewangelia, tradycja chrześcijańska, Pismo Święte, i wtedy doszlibyśmy na pewno do wspaniałych rzeczy, ale pewnie byśmy stworzyli raj na ziemi i wtedy już by się nam nie chciało żyć, bo i po co, skoro prawdziwy raj oczekuje na nas po śmierci. Kochani bracia i siostry, odwagi, odwagi, nie bójcie się zmian, nie bójcie się transformacji.
I nie bójcie się w świat polityki wprowadzić waszą moralność, waszą mentalność chrześcijańską. Odwagi. Amen.